No dziś dotarcie do celu to po prostu poszło jak z płatka. W życiu bym nie pomyślał, że będzie tak prosto tutaj dotrzeć. W sumie nie mogę za bardzo nazwać tego miejsca, bo ono na mapce Google się nie nazywa geograficznie, tylko są nazwy hoteli ewentualnie obok. Ale mam nadzieję, że na mapce to pokażę na filmie na tyle sensownie, że będzie łatwo tu dotrzeć i będzie wiadomo, o co chodzi. No ale jak się to zaczęło? Zaczęło się tak, że po pierwsze się strasznie długo dzisiaj guzdrałem, bo jakieś tam techniczne sprawy z filmami, z renderowaniem, coś tam nie szło dobrze, musiałem poszukać w internecie, co jest grane i tak dalej, i tak dalej. Ale no to wszystko się udało szczęśliwie. Także zaplanowałem następne kroki. Zdecydowałem się już finalnie, co robię. Trochę się już zacząłem pakować i tak dalej, bo nie wiedziałem, ile mi dzisiaj się zejdzie tutaj w trasie. No i co? No i doszedłem do głównej drogi, tej mojej tam ulicy. Tam złapałem, poszedłem na <clears throat> taki przystanek, taką zatoczkę, gdzie stoją dala dala. Tam akurat mi się dobrze trafiło, że chłopak kumaty po angielsku wytłumaczył. Kurwa! Hej! Sorry, kurczę, musiałem przerwać, bo potrącił mnie samochód lusterkiem w rękę. Tak, no, poczułem to, tak? Musiałem wydrzeć na niego ryja i stanął i przeprosił. No ale mógł po prostu pomyśleć. Kurde, albo trąbnąć, jeżeli uważał, że idę zbyt, nie wiem, zbyt na środku drogi, tak? Że on nie może przejechać, ale nie musiał mnie potrącać, kurde. No nieważne, o Jezus, aż się zdenerwowałem trochę. Kontynuując. No to ta dala dala podwiozła mnie na taki mały dworzec z małego dworca już w mieście. No przyjechałem tutaj, <laughs> ja wiem, ile to trwało. Może niecałą godzinę? Zdecydowanie mniej niż godzinę, no bo ja już trochę idę. Patelnia dzisiaj straszna, słonko po prostu wytapia ze mnie wszystko. I bardzo dobrze, bo fajnie się idzie dzięki temu. A ja sunę nad jezioro i zaraz zobaczymy, czy będzie tam plażowanie, czy nie będzie, czy są tylko hotele i trzeba będzie kupować wejście. No, wszystko się za moment okaże, tak. Można trąbnąć? Można. Nie trzeba od razu białego taranować.
<laughs> Dosyć dziwna <laughs> ta miejscówka jest. Przedziwna. <laughs> Nie wiem, jak się miewa kondycja narodowej drużyny futbolowej Tanzanii, ale jeśli chodzi o widzów i ich zamiłowanie do meczów, to jest naprawdę ogromne, bo <laughs> nawet przed chwilą minąłem tablicę taką wymalowaną czarną farbą na kamieniu i tam kredą można wpisywać, jakie drużyny dzisiaj grają i o której godzinie. Bardzo to było wesołe. Naprawdę nie spodziewałem się czegoś takiego. No ja już nie wspomnę o tym, co się wyprawia w moim hotelu, który ma na dole knajpę i duży telewizor, gdzie są właśnie spotkania sportowe transmitowane. No to tam jest hałas i harmider do wieczora późnego, naprawdę. Jak są spotkania lokalnych drużyn, myślę, że może nawet są większe emocje niż takie puchary międzynarodowe. Ja się tam zresztą na piłce aż tak strasznie nie znam. No a nawet w ogóle się nie znam. Wiem, że jest Liga Mistrzów. Tyle z mojej wiedzy. No anyway, tutaj kibice naprawdę mają pożywkę dla swojego ulubionego sportu. A ja tymczasem sunę na wodę. Bardzo to ciekawe w ogóle, jeszcze nie widziałem tutaj chyba takiej nawierzchni. Skończył się asfalt i wszystko wróżyło, że będzie to już głęboka wiocha, no bo klepisko. Aż tu nagle takie kocie łby się pokazały. No, może nie pierwszy raz, ale rzadko widuję coś takiego.
Ciekaw jestem, gdzie mnie to zaprowadzi. No to jezioro wzięło mnie z zaskoczenia, bo czegoś takiego to się nie spodziewałem absolutnie. Oczywiście nie ma tu opcji plażowania, ale nie sądziłem, że tak szybko dojdę do wody. A oto i woda. Nie ma tragedii, tak naprawdę. A oprócz tego syfu tu na brzegu, to tak to wygląda. O, a naprzeciwko, tak zupełnie teraz naprzeciwko obiektywu, widzę trochę ludków i widzę po pierwsze, oni chyba plażują na piachu, jest nadzieja. A po drugie tuż obok, na prawej stronie, tak jak my teraz patrzymy, jest jakiś sympatyczny, <laughs> przynajmniej z tej odległości, ośrodek. Nie pozostaje mi nic innego, jak się tam dostać. Ale nie wpław na pewno, będę musiał to obejść. Zresztą trochę wcześniej mijałem takie domostwa rozpadające się, no ale funkcjonujące, bo dzieciaki tam, no rodzina generalnie była w środku. Już nie miałem sumienia tam włączyć kamery nawet. <clears throat> Ale tu jest niewiele lepiej, no. Egzotyka tutaj ma taki smak niestety i trzeba się do tego przyzwyczaić. Może ogórka bym sobie kupił na dzisiaj na obiad. Drogowskaz pokazuje mi, że idę do Losa Garden Hotel? Lesa. No zatem idę. To będzie jakaś orientacja na mapce.
Wesoły motocyklista z tą parasolką. Wiem, że to prześmiesznie wygląda, ale powiem szczerze, że raz bardzo mi się to przydało. W ten dzień w Mwanza, kiedy no, zerwała się po południu mega, mega ulewa i nie dało rady, w ogóle padało cały dzień już jak zaczęło. I nie dość, że stałem na ulicy pod daszkiem i czekałem po prostu, aż taki motocyklista się napatoczy. To wcale nie było łatwe. Tak naprawdę powiodło się dopiero w momencie, kiedy z naprzeciwka jechał z pasażerem i ten chłopak, z którym ja akurat rozmawiałem wtedy, no wyjaśnił mu, że ja chcę jechać i po prostu on zawiózł tą osobę i wrócił po mnie i pojechaliśmy do mojego hotelu. Tak to wyglądało, no. Ale przydaje się to bardzo. Nie dziwię się, że tych daszków oni tutaj mają trochę. Nie jest tego bardzo dużo, ale myślę, że w deszczowe dni to się bardzo przydaje. Tu jakieś hotelisko, ale to nie jest to docelowe moje, które widziałem z brzegu. Zresztą to chyba jest opuszczone nawet. Tak wygląda, jakby było opuszczone. A i krówki. No i koleżka miał koszulkę High Panda. No kurczę, rewelacja. Bardzo chciałbym taką mieć. Idę do tego hoteliszcza, ale chyba ono nie jest tym, o które mi chodziło. Anyway, zbadam temat. A może być ładnie.
<laughs> Jakby nie patrzył, jest na sporym odludziu. <laughs> Myślę, że wieczornych pubów i klubów to tutaj raczej nie znajdziecie. Nie wiem, jak będzie z ładowaniem filmów, bo już mam końcóweczkę, już mam 1 giga dosłownie na karcie. Dzięki tej aplikacji, którą ściągnąłem Airtela, naprawdę to jest super, bo mogę to wszystko nadzorować codziennie, w każdej chwili. Przez tę aplikację też doładowuję z karty kredytowej czy płatniczej, wszystko jedno. No podpiąłem. Raz mi co prawda pociągnęło w dolarach, jakieś tam 8 dolarów, co nie było jakieś super fajne. Natomiast później tam coś poprzestawiałem i już normalnie pobrało w złotówkach, więc luz. No dobra, Lesa Garden Hotel jest bardzo na wypasie, ale nie o takie miejsce mi chodziło. Aczkolwiek, może po prostu wejdę na chama i spytam, czy mogę obejrzeć jezioro. To jest moja misja. Zawsze mogę udawać, że idę do recepcji. Ja poza tym w ogóle nie muszę niczego udawać. Po prostu chcę zobaczyć jezioro i koniec. A gimbala z kamerą tak sobie po prostu trzymam, żeby nie upadł. Toalety. No dobra. Dojścia do jeziora to ja tu nie widzę. Póki co. Bo go chyba nie ma. Obsługi zresztą też nie ma. A, idzie jakaś pani. Idzie pani, wymienię z nią uprzejmości i będzie fajnie. No, kurteczka zimowa. Jak widać na załączonym obrazku, to tu się niektórzy państwo ładnie pobudowali. Fiu, fiu. Pozazdrościć. <laughs> Ja w tym moim hotelu... Nie no, hotel nie jest tragedią, naprawdę nie jest. A po 5 dniach bez ciepłej wody stwierdziłem, że już w ogóle przechodzę na taki tryb. Dobra, Tamali Beach Resort. Tutaj może być pierwsze miejsce, gdzie warto jest penetrować. Mam nadzieję, że nie wyskoczy zaraz nawiedzony menedżer. No teren nawet nie jest zalany tak bardzo, jak to wczoraj było. Za to plażka skromna, no bo to taka tam kupka piachu, no. No tu widać, że jednak trochę zalało. <laughs> A tutaj, a tu po prawej <laughs> widać, że jednak nawet bardzo. Ale nie omieszkam tutaj tego spenetrować. Proszę bardzo. Ach. I nawet wlazłem do wody. Ale nie będę się zagłębiał jakoś daleko. No ładna okolica. Gdyby nie te czarne chmury, ale to też już standard tutaj. To bardzo ładne zdjęcia mogłyby być. Zacnie, całkiem zacnie. <laughs> A ja stoję <laughs> po kolana w wodzie na molo. <laughs> Taka sytuacja. Ja już chyba nie będę chodził, bo szkoda straszyć ptaszków. One sobie spokojnie tutaj siedzą. No, w sezonie, kiedy ten sezon tu jest, być może kiedyś jest, to może być całkiem fajnie nawet. Ale ja tymczasem lezę dalej.
Skrzypią mi moje klapki górskie, bo dostały trochę wody i teraz jest dźwiękowa interakcja ze stopami. Nie, to nie martwcie się, nie dostałem kaczych stóp. Ha, no niestety okazuje się, że to, co ja wziąłem za piach z oddali, a wzrok mam raczej dobry, ale to było ewidentnie za daleko, to się okazuje chyba tylko ogromnym kamulcem. Ale tu możemy zaobserwować symbiozę człowieków z ptakami. Zaraz zobaczymy, co tu się wyprawia. Może mnie nie przegonią. No tak, niestety, to jest ten kamień, a nie plaża. Ach. A ci ludzie tutaj po prostu suszą jakieś mikrorybki. I stąd te ptaszory. Biorą też dywany na przykład. No to coś naprzeciwko mi się bardzo, bardzo podoba. Gdyby nie te durne chmury, no. A ten ośrodek z molo, tym razem po lewej, no niestety jest mega też zalany i wygląda też na opuszczony. Ale to nie jest wycieczka stracona, bo miejscówka sprawdzona.
No niestety na zerknięciu na jaszczurki się skończy, bo jak widać droga jest tu zablokowana bramą. Na bramie jest kłódka i rozmowa krótka. Czyli koniec zwiedzania, drodzy Państwo, na dziś. Wszędzie te dwukolorowe jaszczurki i ich znajomi. Mało to widać niestety tym aparacikiem. No i tak, tym oto akcentem będę żegnał Mwanza. To już ostatnie miejsce, które chciałem tutaj sprawdzić, zobaczyć, jak to wygląda, czy jest fajnie. Spędziłem tu tydzień. Bardzo jestem zadowolony, bardzo mi przypadło to miasto do gustu. Samo w sobie jest fajne. Dużo ładnych rzeczy dookoła. Odkryłem dwie super plaże. Przynajmniej jak dla mnie, samotnego wilka, no bo jak kogoś kręcą plażę na Zanzibarze, to okej, spokojnie, droga wolna. <laughs> Bo wszyscy się tam pomieścicie na pewno. Dla mnie turystyka all inclusive to średnio. I myślę, że to <clears throat> nie jest jakieś takie sztuczne wkręcanie sobie, że nie wiem, jestem podróżnikiem, a nie turystą i to, że bogaci mają wszystko w cenie i ich stać jest czymś złym. Nie, okej, super, świetnie, niech mają. To daje utrzymanie paru osobom, chociaż głównie hajs i tak leci albo do korporacji, albo do bogatych ludzi. Zresztą niekoniecznie Tanzańczyków, bo chociażby na Zanzibarze Polacy mają 2 czy 3 miejsca, o których ja wiem przynajmniej.
Natomiast chodzi o to, że co to za frajda, kurczę, pędzić taki sam tryb życia tak naprawdę jak w Polsce, tyle że na wyspie, na dokładkę z takimi sobie plażami, no. Bardzo jestem ciekaw tych dwóch innych wysp na północy i na południu Zanzibaru. Mój wczoraj wykombinowany plan i dzisiejsza jego weryfikacja no prawdopodobnie przewidują, że obie te wyspy oprócz Zanzibaru uda mi się zbadać. W związku z czym okaże się, no. Przekonam się na własnej skórze i na własnej kamerze to nagram.